Disco Polo Music.
Miały być wakacje nad wodą, a państwo w lesie.
Internet się skończył i nawigacja nie działa. Kręcimy się w koło.
Brzegu nie widać.
Bajki nie działają.
Prosto i w prawo.
Na wodę?
Nie, do plusa. Po dodatkowe 60 giga. I internetu starczy dla wszystkich.
Jest!
Madzia, pędzimy!
Lesiu, przyhamuj.
Brawo wy!
Brawo my! Masz abonament w Plusie? Teraz już za 25 zł miesięcznie dokup aż 60 giga. Plus internet dla każdego taki, jakiego potrzebujesz.
Stół jest najważniejszym miejscem w domu. Trzeba go szanować. Nazywam się Łukasz Kaczmarek i jestem stolarzem. Robię stoły. O, trzeba to drewno przeciąć, później długo suszyć, w pełni wykorzystać. Stół tak naprawdę to blat i nogi, zamknięta forma. To samo dotyczy piwa. Kupuję piwo Perlenbacher Pils z Lidla, ponieważ to tradycyjna receptura i tylko trzy składniki. Chmiel, jęczmień i woda. No jest w niskiej cenie.
Wszystkie piwa Perlenbacher minimum 30% taniej, w tym Perlenbacher Pils w butelce tylko złoty 65. Lidl. Więcej na radość z życia.
Co oni z nim zrobili?
Dodali ciemnego piwa.
Ale alkoholu znowu zapomnieli.
Orzeźwiająca warka Radler Zero. Ciemne cytrynowe.
Tego lata możesz wszystko. Lech Free to 0% alkoholu i 100% smaku. Spróbuj nowości granatu i acai oraz pomelo i grejpfruta.
Wyobraź sobie niewyobrażalne.
I graj o 43 miliony złotych. Kumulacja w Eurojackpot. 43 miliony złotych. Graj w punktach Lotto i na lotto.pl.
Ładna.
I zero podjadania. Pusto.
Nic.
Jak nic, schudnę.
Do 28 lipca w salonach Agata 10 rat 0% bez dodatkowych kosztów i rabat 10% na wszystkie produkty. A dodatkowo te biurka i fotele w super cenach.
Oddychamy głęboko. Nie, nie jest pan przeziębiony.
Pani doktor, to skąd ten kaszel?
Pewnie pan pali?
Niedawno rzuciłem.
A kaszel palacza pozostał. Proszę zastosować Detusan. Pastylki Detusan zmniejszają częstotliwość kaszlu, a do tego działają ochronnie na błonę śluzową gardła. Detusan pomógł wielu moim pacjentom. Panu też pomoże. Detusan uwolni się od kaszlu palacza.
Palenie szkodzi zdrowiu. Dolegliwości układu oddechowego wymagają diagnostyki w celu ustalenia ich przyczyn.
W aptekach dostępne są tabletki do ssania Halitomin, blokujące nieświeży oddech. Czy odświeżają? Prowadziliśmy niezależne badania.
Halitomin jest zdecydowanie lepszy, a do tego nie zawiera cukru.
I jeszcze wspomaga mineralizację zębów.
Halitomin odświeża oddech lepiej niż guma do żucia.
Bez dwóch zdań, Halitomin.
Według 85% badanych Halitomin likwiduje nieprzyjemny zapach z ust lepiej niż gumy do żucia. Halitomin. Prawdziwy bloker nieświeżego oddechu.
Krzychu, ty w aptece?
A, łapią mnie skurcze, więc kupuję jakiś magnes.
Na skurcze jakiś magnes może nie wystarczyć. Przydałby ci się jeszcze potas, a jak magnes to i witamina B6.
Mam brać tyle tabletek?
Nie musisz. Kup Neomax Skurcz. Neomax Skurcz zawiera nie tylko magnez, ale i te inne potrzebne składniki.
No masz rację. Dobry skład, fajna cena. Biorę Neomax Skurcz.
Neomax Skurcz. Więcej niż magnes.
Chodźcie szybko, już grają.
Zablokowane to dośrodkowanie, doszedł jednak do piłki.
W takich sytuacjach nie wiesz, co się dzieje? Zwykłe preparaty do stóp tylko maskują problem. Kup w aptece lek Medispirant Step Spray. Medispirant lek rozwiązuje problem pocenia się stóp, zwalcza nadmierne wydzielanie potu, działa przeciwgrzybiczo i antybakteryjnie, likwidując przykry zapach. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Medispirant. Bez potu na dobre.
Wredna opryszczka. I te białe ślady. Zastosuj Hascovir Lipożel.
Jest niewidoczny. Bezbarwny Hascovir Lipożel łagodzi swędzenie i pieczenie i nie zostawia białych śladów. Stop wrednej opryszczce.
I białym śladom.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Teraz w Kauflandzie. Pepsi, Mirinda 7 Up lub Mountain Dew 2 litry tylko 2,55, a kapsułki do prania Persil i Persil Premium 32 lub 36 sztuk jedynie 26,99. Kaufland na dobry tydzień.
Co dzisiaj zjemy? Na pyszne.pl znajdziesz wszystko. Kuchnię azjatycką, pierogi, przepyszne burgery. Spróbuj czegoś nowego lub zamów swoje ulubione dania. Niezależnie na co masz ochotę, czas na pyszne.pl.
Zastanawiasz się, jak czuć się świeżo cały dzień? Wypróbuj Discreet. To super cienkie i oddychające wkładki, dzięki którym czujesz świeżość i nic więcej. Discreet.
Poproszę wodę i sok.
To jest woda i sok? No woda i sok. Ale w jednym. Tymbark H2 Owoc to woda i sok. Bez dodatku cukru i słodzików. Tymbark. Zdrowo pomyślane.
Tic Tac Gum. Pierwszy Tic Tac, którego możesz żuć. Żuj teraz!
Zobacz nowy Radler 00. Zero alkoholu. Pełno orzeźwienia. Zero alkoholu.
Pełno pomarańczy!
Sycylijskich. Okocim Radler. Zero alkoholu. Pełno smaku.
Disco Polo Music.
Dzisiaj sporo zmian, ale również sporo zabawy.
Roztańczona lista przebojów Disco Polo Music. Top 10. To widzowie decydują o tym, co znajdzie się na pierwszym miejscu, a co odpadnie z listy. Utwory, które rozkręcają każdą imprezę. Nowe kawałki, które dzięki fanom stają się hitami. Każdego dnia serwujemy dużą porcję dobrej muzyki. Top 10 Lista przebojów. Codziennie o 18. To była jedna z najgłośniejszych imprez lata 2016. Szaleństwo, zabawa, dużo dobrej muzyki i pozytywnych emocji. Najciekawsi artyści zagranicznej sceny disco i dance na jednej gorącej scenie. Utwory, które poruszą do tańca największych twardzieli. Przeżyjmy to jeszcze raz. Dobra zabawa na bis. Disco pod gwiazdami 2016. W niedzielę o 20 w Disco Polo Music.
Na jedno twe spojrzenie powiem tak, zabujałem się w tobie, jest ogień.